Może masz 45, 50, 60 lat i myślisz, że jest już za późno na cud finansowy. Może pracowałeś ciężko przez całe życie, może nawet masz dwóch, trzech pracodawców, a mimo to każdy miesiąc to walka o przetrwanie. Wiem, że może być ci trudno w to uwierzyć. Może patrzysz teraz na stos rachunków na swoim stole, rachunki za prąd, gaz, czynsz, kredyt hipoteczny, karty kredytowe i myślisz, to niemożliwe, jestem już za głęboko. Czy czujesz, jak ciężar długów przygniata cię każdego dnia, gdy otwierasz skrzynkę pocztową? Czy zastanawiasz się, dlaczego mimo ciężkiej pracy przez całe życie pieniądze ciągle nie wystarczają? Jeśli tak, to następne kilka minut może zmienić twoje życie na zawsze. Mam dla ciebie modlitwę, która w ciągu ostatnich 30 lat mojej służby uwolniła tysiące ludzi od długów w sposób, który przekracza ludzkie zrozumienie. Ale uwaga, to nie jest zwykła modlitwa. To jest duchowa broń przeciwko finansowemu ucisku. Przyjacielu, dzisiaj chcę, żebyś uspokoił swoje serce i uważnie słuchał, bo to, o co będziemy się modlić, to nie jest rzecz zwyczajna czy lekka. Wchodzimy w święte obietnice Boga, w głęboką studnię Jego słowa, by modlić się modlitwą, która anuluje każdy dług, jaki masz, nie tylko poprzez ludzkie ustalenia, ale przez boską interwencję, nadprzyrodzoną łaskę i mądrość, która pochodzi z góry. Pozwól mi powiedzieć Ci coś jako ktoś, kto przez 3 dekady służył ludziom w takiej sytuacji jak Twoja. Bóg nie patrzy na Twój wiek, na wielkość Twoich długów, na to, ile masz lat, czy na to, jak długo już z nimi walczysz. On patrzy na Twoje serce i na Twoją wiarę. A w Polsce, gdzie każda złotówka ma znaczenie, gdzie emerytury są niskie, a koszty życia rosną, widziałem szczególnie mocne działanie Bożego Miłosierdzia. Przez ostatnie 3 dekady widziałem rzeczy, które ludzie nazywają niemożliwymi. Widziałem 70-letnią wdowę z Krakowa, która otrzymała nieoczekiwany czek od dawno zapomnianej polisy ubezpieczeniowej na dokładnie tę kwotę, której potrzebowała, by spłacić kredyt hipoteczny. Widziałem mężczyznę z Warszawy w twoim wieku, którego długi karciane zostały po prostu anulowane przez bank, bez wyjaśnienia, bez powodu, po prostu łaska Boża działająca przez serca ludzi. Widziałem małżeństwo z Gdańska, które przez lata walczyło z długami po upadłości firmy. Modlili się tą modlitwą przez 3 miesiące, a później ich sąsiad, którego ledwo znali, zaproponował im dobrze płatną pracę, która pozwoliła im nie tylko spłacić długi, ale jeszcze odkładać na przyszłość. To nie są bajki, to nie są przypadki. To jest moc modlitwy opartej na Słowie Bożym, działającej nawet tutaj, w Polsce, wśród nas. Biblia w Księdze Powtórzonego Prawa 28:12 mówi, że Pan otworzy niebiosa, skarbiec swojej hojności, by błogosławić pracę Twoich rąk i że będziesz pożyczał wielu narodom, ale sam nie będziesz pożyczał od nikogo.
To nie jest tylko poetycki język, to jest obietnica przymierza, przełom finansowy czekający na odebranie. Ale zbyt często nosimy przytłaczający ciężar długów, karty kredytowe z rosnącymi odsetkami, rachunki za leczenie, które w Polsce mogą być druzgocące, kredyty hipoteczne, pożyczki gotówkowe, długi u rodziny i znajomych, i przekonujemy siebie, że nigdy się nie uwolnimy. Patrzymy na stos rachunków i zastanawiamy się, czy Bóg w ogóle widzi naszą sytuację. Czy widzi, jak siedzimy przy kuchennym stole o północy, kalkulując, z której pensji zapłacić który rachunek. Czy widzi, jak omijamy znajomych na ulicy, bo nie mamy na kawę. Czujemy się przytłoczeni ciężarem stóp procentowych, które w Polsce mogą być bezlitosne, opłat za zwłokę, które mnożą się jak grzyby po deszczu, i niepokoju, który przychodzi z próbami rozciągnięcia pieniędzy, które zdają się znikać zbyt szybko, szczególnie gdy inflacja pożera nasze oszczędności, a pensje nie nadążają za rosnącymi kosztami życia. Wielu z was pamięta jeszcze czasy PRL-u, kiedy nie było długów, ale też nie było wyboru. Teraz jest wybór, ale przyszła z nim także możliwość zadłużenia. I młode pokolenie często nie rozumie tej mądrości życiowej, którą wy macie, że każda złotówka powinna być szanowana, że długi to więzienie ducha. Słuchaj mnie uważnie. Bóg nie powołał cię do życia pod brzemieniem długów. Księga Przysłów 22:7 przypomina nam, że dłużnik jest sługą pożyczkodawcy, ale przez Chrystusa zostaliśmy powołani do wolności. Kiedy dostosowujemy nasze życie do mądrości Boga, kiedy postępujemy w posłuszeństwie, hojności i dobrym zarządzaniu, jesteśmy przygotowani na Jego nadprzyrodzoną opatrzność. Widziałem to przez dziesięciolecia chodzenia z Panem, także tutaj w Polsce. Widziałem, jak anulował długi przez niespodziewane czeki, czasem z tytułu zwrotu nadpłaconego podatku, czasem ze spadku po dalekim krewnym, o którym nikt nie wiedział. Widziałem wymazane salda kart kredytowych przez błędy systemowe, które banki postanowiły darować. Widziałem wynegocjowane ugody z wierzycielami, którzy nagle stawali się wyrozumiali bez żadnego powodu. Ale widziałem też ciche, codzienne cuda stałej opatrzności, nieoczekiwaną podwyżkę, dodatkową pracę, która pojawiła się w idealnym momencie, oszczędności, które rosły szybciej niż planowano, wydatki, które nagle się zmniejszyły. Widziałem to wszystko w życiu zwykłych Polaków, ludzi, którzy nie mieli szczególnych talentów ani koneksji, ale mieli wiarę i nie bali się ją zastosować. Pamiętam jedną historię szczególnie. Małżeństwo z Poznania, on pracował na budowie, ona sprzątała biura. Trójka dzieci, kredyt na mieszkanie, długi na kartach po chorobie syna. Kiedy przyszli do mnie, ona płakała, mówiąc, że już nie wie, jak dalej żyć. Modliliśmy się razem, a po 3 tygodniach dzwoni do mnie rozradowana, jego pracodawca zaproponował mu nadgodziny na jeden projekt, który trwał pół roku. Zarobiła dokładnie tyle, ile potrzebowali na spłatę wszystkich długów. Przypadek? Nie.
To była odpowiedź na modlitwę. Teraz chcę, żebyś postawił każdy dług przed Panem. Wymień je w myślach lub nawet wyszeptaj na głos tam, gdzie jesteś. Bóg już wie, ale jest moc, gdy uznasz je przed Nim. Wypowiedz je i gdy to robisz, zobacz, jak są umieszczane w rękach Boga. Będziemy się modlić nie tylko o anulowanie tych długów, ale o głęboką przemianę serca, która z tym przychodzi, żebyś od dzisiaj chodził w mądrości, dyscyplinie i zaufaniu. Jeśli ta modlitwa już teraz porusza twoje serce, jeśli czujesz, że to jest dokładnie to, czego potrzebujesz w tej chwili, jeśli rozpoznajesz swoją sytuację w tym, co mówię, proszę cię, zatrzymaj się na chwilę i naciśnij przycisk subskrypcji pod tym wideo. I zostaw łapkę w górę. To nie jest tylko przycisk, to jest twoja deklaracja wiary, że wierzysz w to, co Bóg może zrobić w twoim życiu. Tym sposobem pomożesz mi dotrzeć do większej liczby Polaków, którzy borykają się z podobnymi problemami, którzy może dzisiaj siedzą w swoich kuchniach, licząc pieniądze i zastanawiając się, jak przeżyć do pierwszego. Ale co ważniejsze, pokażesz Bogu, że jesteś gotowy na to, co ma dla ciebie przygotowane. Rób to teraz, a potem wróć do modlitwy. To ważne. Modlitwa teraz, gdy jesteś gotowy, napiszcie w komentarzach: długi kończą się dzisiaj, wierzę w Boży cud. To nie są puste słowa, to jest deklaracja wiary. Módlmy się razem. Ojcze Niebieski, przychodzę dziś przed Ciebie z sercem obciążonym ciężarem długów. Może to będzie pierwsza modlitwa w moim życiu o finanse, może dziesiąta, może setna, ale przychodzę z całą pokorą, jaką mam w sercu. Panie, widzisz każdy rachunek leżący na moim stole, każdą pożyczkę, każde saldo wiszące nad moją głową jak chmura. Widzisz rachunki za prąd, które rosną z miesiąca na miesiąc, kredyt hipoteczny, który czasem wydaje się nie do spłacenia, karty kredytowe, które używałem, gdy zabrakło pieniędzy na lekarstwa dla żony, na podręczniki dla dzieci, na naprawę samochodu, bez którego nie mogę dojeżdżać do pracy. Znasz moje bezsenne noce, gdy leżę i liczę w głowie, ile zostało do pierwszego. Czy wystarczy na wszystkie rachunki? Znasz niepokojące myśli, które przychodzą rano, gdy otwieram oczy i pierwszą rzeczą, którą widzę, nie jest wdzięczność za nowy dzień, ale strach przed kolejnymi wydatkami. Znasz rozmowy, które prowadziłem sam ze sobą i z żoną przy kuchennym stole, próbując znaleźć drogę naprzód, zastanawiając się, czy przyjąć kolejną pożyczkę, czy poprosić o pomoc rodzinę, choć wiem, że oni też mają swoje problemy. Panie, w tym kraju, gdzie każda złotówka ma znaczenie, gdzie emerytury są małe, a koszty życia wysokie, gdzie młodzi ludzie wyjeżdżają za granicę, bo nie widzą tu przyszłości, proszę Cię w Twoim wielkim miłosierdziu, abyś działał w moim imieniu. Otwórz okna niebios i wylej opatrzność, której potrzebuję, nie tylko żeby się przebić, ale żeby chodzić całkowicie uwolniony od długów. Panie, jesteś Bogiem więcej niż wystarczającym.
Opieram się na Twoim słowie, które obiecuje, że zaspokoisz wszystkie moje potrzeby według Twoich bogactw w chwale przez Chrystusa Jezusa. List do Filipian 4:19. Ojcze, proszę o nadprzyrodzoną interwencję, żeby długi zostały anulowane, wybaczone lub spłacone szybciej, niż wydaje się możliwe. Gdzie byłem nieostrożny, naucz mnie mądrości. Gdzie byłem przytłoczony, daj mi pokój. Gdzie byłem zniechęcony, odnów moją nadzieję. Panie, wiem, że możesz uczynić znacznie obficiej ponad wszystko, o co proszę lub co sobie wyobrażam. Składam każdy finansowy ciężar u Twoich stóp, ufam Ci, że będziesz działał w sposób, którego nie mogę zobaczyć. Ojcze, modlę się także o mądrość, mądrość, którą mają ci, którzy przeżyli trudne czasy, którzy pamiętają, jak to jest być oszczędnym, jak to jest cenić każdą złotówkę. Daj mi dyscyplinę w obchodzeniu się z pieniędzmi na Twój sposób, opór wobec pokusy powrotu do starych wzorców kupowania rzeczy, których nie potrzebuję, brania kredytów na rzeczy, bez których mogę się obejść. Daj mi mądrość, żeby honorować Cię każdą złotówką, która wchodzi w moje ręce, czy to przez pensję, emeryturę, czy jakąkolwiek inną drogę. Zobowiązuję się przed Tobą do hojności w ramach moich możliwości, do dziesięciny, jeśli będę mógł ją dawać, do siewu w Twoje królestwo według tego, co mam. Wiedząc, że gdy Cię honoruję, Ty mnie honorujesz. Niech każdy finansowy łańcuch zostanie dziś złamany, Panie. Niech każdy wierzyciel, czy to bank, czy firma windykacyjna, czy instytucja finansowa, niech każde konto, które wisi nade mną jak miecz, zostanie dotknięte Twoją boską ręką. Niech łaska otacza mnie jak tarcza, jak głosi Twoje słowo w Psalmie 5:12. Panie, w Polsce wielu ludzi w moim wieku pamiętamy czasy, gdy na wszystko trzeba było czekać w kolejkach, ale przynajmniej nikt nie miał długów. Teraz mamy więcej możliwości, ale też więcej pokus i więcej sposobów na zadłużenie. Pomóż mi znaleźć równowagę między używaniem możliwości, które dałeś naszemu pokoleniu, a mądrością, której nauczyły nas trudne czasy. Dziękuję Ci, Ojcze, że znajdujesz radość w zdejmowaniu ciężarów ze swoich dzieci. Dziękuję, że nie jesteś ograniczony przez gospodarkę, przez liczby na stronie czy przez terminy w moim kalendarzu. Jesteś Bogiem, który toruje drogę tam, gdzie nie ma drogi. Jesteś Bogiem, który zapewnia mannę na pustyni, olej, który nigdy się nie kończy, i chleby i ryby, które się mnożą. Uczyń to ponownie w moim życiu, Panie. Pokaż swoją chwałę w moich finansach, abym mógł świadczyć o Twojej dobroci i przynosić chwałę Twojemu imieniu. Dziękuję Ci, Ojcze, że jesteś Jehowa Jireh, moim dostawcą.
Jesteś tym, który zapewnia strumienie na pustyni, tym, który mówi, że gdy szukamy najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, wszystkie te rzeczy, o które się martwimy, potrzeby, które mamy, będą nam dodane. Panie, żałuję za wszelkie sposoby, w jakie źle obchodziłem się z pieniędzmi, za zakupy pod wpływem impulsu, gdy zobaczyłem coś w promocji i pomyślałem, że to okazja, za niedbałe wydatki na rzeczy, które teraz leżą nieużywane, za wszelkie nieposłuszeństwo w dawaniu dziesięciny lub pomaganiu potrzebującym, gdy sam czułem, że nie mam dość. Oczyść moje serce i odnów we mnie ducha prawego. STW zamknięte RZ we mnie serce mądrości i dobrego zarządzania, abym mógł chodzić w wolności nie tylko przez chwilę, ale przez całe życie, tak, żeby moje dzieci i wnuki patrząc na mnie widziały przykład mądrego gospodarowania. Ojcze, mówię życie nad moimi finansami. Ogłaszam w imię Jezusa, że nie jestem przeklęty, ale błogosławiony. Ogłaszam, że nie jestem tylko pożyczającym, ale mogę być także tym, który pomaga innym. Ogłaszam, że mój dom to dom, w którym Bóg jest szanowany, dom, który może być światłem dla sąsiadów, przykładem tego, co możesz uczynić, gdy Ci ufamy. Panie, proszę o odwagę, żeby stawić czoła każdej sytuacji finansowej z godnością, wiedząc, że chodzisz obok mnie, prowadząc moje kroki przez te trudne czasy, otwierając drzwi, których jeszcze nie widzę, i wysyłając pomoc z miejsc, których się nie spodziewam. Panie, dotknij każdej relacji związanej z moimi finansami, z pracownikami banków, z firmami windykacyjnymi, z tymi, którym mogę być winien pieniądze. Ty znasz serca tych ludzi. Wielu z nich też ma rodziny, też ma swoje problemy. Niech będzie między nami pokój, zrozumienie i wynegocjowane ugody tam, gdzie to możliwe. Wyślij mi boskie połączenia, mądrych ludzi, którzy mogą doradzić, praktyczne strategie, które mogę zastosować, możliwości zarobku, których jeszcze nie widzę. Ojcze, modlę się, żebyś złamał każdą generacyjną klątwę ubóstwa lub długów, która podążała za moją linią rodzinną. Niech cykl kończy się ze mną. Niech moje dzieci i wnuki chodzą w finansowej mądrości, stabilności i błogosławieństwie z powodu wyborów, które czynię dzisiaj. Dziękuję Ci, Panie, że nie zawstydzasz mnie za moje przeszłe błędy, ale zapraszasz mnie do nowej przyszłości. Dziękuję, że Twoje miłosierdzie jest nowe każdego ranka. Przyjmuję nadzieję, którą oferujesz, ścieżkę, którą zapewniasz i przełom, który zaplanowałeś. Nie pozwolę, żeby strach lub wstyd mnie powstrzymywały. Podnoszę się dzisiaj w wierze, wierząc, że torysz drogę, że idziesz przede mną, że anulujesz długi i że prowadzisz mnie do finansowej wolności. W potężne imię Jezusa się modlę. Amen. Po modlitwie nie siedzimy bezczynnie i czekamy na cud spadający z nieba. Idziemy naprzód z wiarą i posłuszeństwem, ale też z praktyczną mądrością.
Wypatrujemy sposobów, w jakie Bóg zaczyna otwierać drzwi, może przez ogłoszenie o pracy, które wcześniej nam umknęło, może przez znajomego, który wspomni o możliwości dodatkowego zarobku, może przez niespodziewaną propozycję. Widziałem, jak Bóg wymazuje długi w mgnieniu oka, przez błędy systemowe, przez pomyłki w dokumentacji, przez łaskę ludzi, którzy mieli moc anulowania długów. Ale widziałem też, jak daje ludziom stałą odwagę, by spłacać to, co są winni, krok po kroku, kierowani Jego mądrością i wspierani Jego siłą. Widziałem 60-letnią kobietę z Łodzi, która po tej modlitwie zaczęła sprzedawać swoje robótki ręczne przez internet. Nigdy wcześniej nie używała komputera, ale jej córka pomogła jej założyć konto. W ciągu roku spłaciła wszystkie długi i teraz ma regularny dodatkowy dochód. Widziałem mężczyznę z Wrocławia, który po latach bezrobocia dostał pracę w wieku 58 lat, nie jaką chciał, ale taką, która pozwoliła mu odzyskać godność i powoli spłacać długi. Czasem Bóg daje nam nie to, czego chcemy, ale to, czego potrzebujemy. Nie trać serca, jeśli odpowiedź nie przyjdzie z dnia na dzień. W Polsce mamy powiedzenie, co ma wisieć, nie utonie. Ale ja ci mówię, co ma być uwolnione przez Bożą moc, to będzie uwolnione. Trwaj w modlitwie, trwaj w ufności, trwaj w dostosowywaniu swoich finansów do Jego słowa. Pamiętaj o tym, pragnieniem Boga nie jest tylko ratowanie cię tymczasowo jak karetek pogotowia. Jego pragnieniem jest postawienie cię na solidnym fundamencie finansowym, uwolnienie od cykli długów, które mogły ciągnąć się w twojej rodzinie przez pokolenia i danie ci możliwości, żebyś nie tylko sam chodził w Jego błogosławieństwie, ale żebyś mógł błogosławić innych. W naszej polskiej kulturze bardzo cenimy sobie niezależność, ale czasem ta niezależność przechodzi w dumę, która nie pozwala nam przyjąć pomocy, ani od ludzi, ani od Boga. Dzisiaj składasz tę dumę u stóp krzyża i mówisz: Panie, potrzebuję Twojej pomocy. Gdy idziesz naprzód, pozostań blisko Niego. Pozwól Jego duchowi prowadzić Cię w każdej decyzji finansowej, czy to wybór sklepu, w którym robisz zakupy, czy decyzja o tym, czy przyjąć dodatkową pracę, czy sposób, w jaki rozmawiasz z kredytodawcami. Nie jesteś przeznaczony do życia w niedostatku. Nie jesteś przeznaczony do życia pod ciężarem długów, które kradną ci spokój, zdrowie i radość. Bóg ma dla ciebie lepsze plany. Jesteś powołany, by być osobą, która świeci jako świadectwo Bożej opatrzności, przykład dla swoich dzieci i wnuków, że można żyć godnie, uczciwie i w finansowej stabilności. Chwyć tę obietnicę dzisiaj i ufaj, że On już działa w Twoim imieniu. Może już teraz, gdy słuchasz tej modlitwy, ktoś gdzieś podejmuje decyzję, która wpłynie na Twoją sytuację finansową.
Może twój pracodawca myśli o podwyżkach, może ktoś z banku patrzy na twoje konto i zastanawia się nad ulgą, może rodzina czy znajomi otrzymują inspirację, żeby ci pomóc. Wypowiadaj tę modlitwę często, rano, gdy wstajesz, wieczorem przed snem, szczególnie gdy ogarnia cię niepokój o pieniądze. Ogłaszaj tę prawdę nad swoim życiem codziennie, nie jak mantrę, ale jak rozmowę z Ojcem, który cię kocha i chce dla ciebie najlepiej. Wchodzisz w nowy sezon. Uwierz w to, chodź w tym i niech Pan cię błogosławi i strzeże. Niech uczyni, aby Jego oblicze świeciło nad tobą i niech będzie ci łaskawy. Niech podniesie na ciebie swoje oblicze i niech da ci pokój, pokój finansowy, pokój duchowy i pokój, który pochodzi ze świadomości, że jesteś otoczony opieką przez tego, który posiada wszystko. Jeśli ta modlitwa dotknęła twojego serca, upewnij się, że zasubskrybujesz kanał i podziel się tą modlitwą z bliskimi, którzy walczą. Nigdy nie wiesz, czyje życie może się zmienić. A do wszystkich moich subskrybentów, dziękuję. Jeśli czujesz się do tego powołany, rozważ zostanie członkiem kanału. Odblokujesz specjalne korzyści, pomagając jednocześnie tej posłudze rosnąć i dotrzeć do jeszcze większej liczby dusz, które potrzebują tej nadziei w naszym pięknym kraju.